Śpiewamy wspólnie kolędę również i w Nowym Stawie w dniu dzisiejszym. Zaprosiliśmy naszych mieszkańców do tego, aby wspólnie wysłuchać repertuaru kolęd, który został przygotowany przez naszą sekcję wokalną, prowadzoną przez naszego pracownika, panią Karolinę Kinder. Kolędy będą troszeczkę inaczej wykonane i myślę też troszeczkę wprawiające w zadumę wszystkich tutaj obecnych. Myślę, że niektóre tradycyjnie pośpiewamy wspólnie razem.
Za co pan e, lubi kolędy właśnie te polskie, tradycyjne, które śpiewamy często przy wigilijnym stole?
Właśnie za to, że możemy je wspólnie pośpiewać, że przypominają nam o tym niezwykłym czasie, o tym wyjątkowym, wspaniałym czasie tych świąt Bożego Narodzenia. Możemy właśnie przez te święta przypomnieć sobie o rodzinie, o bliskości, o tym, że możemy spotkać się przy wspólnym stole, pośpiewać te przepiękne polskie kolędy, no i przede wszystkim spędzić czas razem, odpocząć i troszeczkę zwolnić z tego giełku i zgiełku i zabiegania.
Pozwólcie Państwo, że z uwagi na to, że zbliża się nowy rok, na nowy rok pragnę Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia, dużo spokoju, ciepła, mniej trosk, żeby ten nowy rok był lepszy od, od poprzedniego i abyśmy spotykali się na wszystkich imprezach organizowanych dla Państwa w tej przepięknej galerii, jak i również w plenerze, no i również z telewizją regionalną Malbork. Zapraszam serdecznie, do usłyszenia.
Śpiewają, śpiewają. Niesłychana to nowina, Panna porodziła syna Jezusa. Niesłychana to nowina, Panna porodziła syna Jezusa.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że w imieniu swoim własnym, jak i Państwa również, chciałbym bardzo, ale to bardzo serdecznie podziękować tym młodszym aniołom i tym starszym aniołom, a także Pani Karolinie, że przygotowała Was tak pięknie. Wiem, że wiele godzin prób, wiele wysiłku włożyliście w ten koncert, a wyszedł naprawdę bardzo cudownie. Jak to mówią, pierwsze koty za płoty, było super. A te oklaski są dla Was takim wyrazem naszej wdzięczności, że przeżyliśmy wspaniały wieczór. Dziękujemy Wam bardzo, bardzo serdecznie. Myślę, że zapisujecie coś dla nas, prawda?